Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was drapeczki takie jak krzyżówka XXL, pastelowe 9 i krzyżóweczka za 3 zł. Wkład to 18 zł. I zaczniemy od krzyżóweczki za 3 z numerkiem 8. Szukamy I i Z. Chyba tyle. Dobra. Kolejne dwie to M i E. Jest tutaj E, tu kolejne E, E. Tu mamy M. Tu jeszcze E, M. Ok, chyba tyle. Kolejne dwie to D i J. Mamy D. Jest jeszcze jedno. A J nie widzę. A jeszcze tutaj D mamy. Dobra. Kolejne F i N. Mamy N. Jest i F. Tu jeszcze jedno N. I to chyba na tyle. Dobra. Kolejne dwie to O i P. Mamy O. Tu kolejne O. O. Jeszcze tu jedno i tutaj. I chyba na tyle. Dobra. Kolejne dwie to K i B. Mamy B. Tu jest K. Jest i B jeszcze.
I tu jeszcze K. Chyba na tyle. Kolejne dwie to G i U. Mamy G, U, i tu U. OK. Y i L. Mamy L, Y, L. Kolejny L. Mamy pierwsze słowo clean. Więcej nie widzę. I ostatnie dwie to T i C. Mamy tutaj T. Tutaj. Był jeszcze L. Jest tutaj jeszcze C. No ale niestety nic to nam nie dało. S, U, A. Tak jest pusto. To teraz pastelowe 9 z numerkiem 47 i szukamy dziewiątki czarnej albo granatowej. A mamy 6, 8, 4, 5, 6, 3, 7, 2, 5 i 3. No i niestety S, Q, P. S, Q, P. Dobra. To teraz krzyżóweczka z numerkiem 20 i szukamy. Szukamy dalej X, N. X przy okazji znajdziemy N. N. Dobra, druga. Jest i tu N. Dobra, i w ostatniej mamy N. <coughs> Jest i tutaj. No dobrze, więcej nie widzę. S i C.
S i C. Dobra, mamy C, mamy S, tu jest jeszcze C. S, S i S. Dobra. Trzymajcie kciuki, żeby coś tam wpadło. C, C, S. Jest i tutaj S. I to chyba na tyle. Dobra. C. Ojej, S. No dobrze, to chyba tyle. W razie czego znajdziemy później. Znajdzie się E i I. Mamy I w bonusie. E, I. Mamy E. Mamy tutaj, mamy pierwsze słowo <clears throat> Eros, przepraszam. I, E, I. Tu kolejne E. Jeszcze I. Dobra. Drugiej mamy E. Tu I, I, E. Mamy pierwsze słowo set. I. Mamy drugie mit. I E. Dobra, chyba tyle. I kolejna I, E, E. Mamy pierwsze słowo omen. No dobrze, chyba na tyle. Dobra. Kolejne dwie to Z i G. Mamy G. Jest tutaj, tutaj. Z, G, Z. Chyba na tyle. Mamy G, Z.
G. Tu jeszcze Z. I tutaj mamy Z. Ok, chyba tyle. Mamy tu. Mamy tutaj drugie słowo grosz. Z, G, Z. Ok, więcej nie widzę, dobra. Kolejne to H i L. Mamy L i H. I to jeszcze L, dobra. W drugiej jest L, L, H, jeszcze L. I to chyba na tyle. I w ostatniej jest H, L. I to na tyle. I ostatnie dwie to jest D i Y. Bonusu nie będzie. D i Y. Y jest. Y, D. No ale tutaj mamy jedno słowo tylko. Tu mamy D, D. Tu jest D. Y. A wszędzie nas poblokuje. Tu jeszcze Y. U nie było, dobra. Tu mamy D, Y. I to chyba na, a jeszcze tutaj D. Dobra. Razy 3. Stówka. A kontrolne. Y, E. No niestety dzisiejszy odcineczek na pusto. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!